Okej, wczoraj delikatnie mówiąc zmiotło mnie z planszy, więc dobrze, że na dzisiaj mam już nagrany ten materiał z jarmarku z Wrocławia, bo serio przespałam od 16 do 19:30, tyle godzin spałam. I miałam bardzo długi sen, taki jak film pełnometrażowy, więc było fajnie. Dzisiaj czuję się już znacznie lepiej, praktycznie nie mam żadnych objawów, bo to było też strasznie dziwne, bo ani mi nie leciało z nosa, ani nie miałam kaszlu, ani mnie gardło nie bolało, nic z tych rzeczy, tylko byłam taka osłabiona, głowa mnie bolała. No ale dzisiaj czuję się już dobrze, także wracam do normalnego funkcjonowania. I dziś jest czwartek, a ja już skończyłam wszystkie przedmioty, które miałam na czwartek, więc nie mam już studiów aż do przyszłego semestru w czwartki. No ale Wojtek ma, więc jadę do niego do Poznania, bo razem będziemy wybierać mu spodnie. Mógłby je sobie kupić sam, ale ja zawsze chcę z nim kupować rzeczy. I rzadko mamy okazję ku wspólnemu shoppingowi, no bo Wojtek nie jest największym fanem zakupów, <laughs> także nie mogę przepuścić takiej okazji i za jakieś 2 godzinki pojadę do niego samochodem, co prawda, bo jednak nie chcę ryzykować podróży pociągiem przy takim stanie, wiecie, jeszcze so-so. Także tak, dziś jedziemy na shopping. Ale przedtem na pewno chcę otworzyć kalendarze, bo dzisiaj właśnie obudziłam się i czując się jak małe dziecko, już chciałam otwierać kalendarze, więc tutaj 14 już sobie namierzyłam tu. Dzisiaj jest 14, prawda? Tak jest. Wczoraj naprawdę przespałam cały dzień i już straciłam rachubę. 14 jest tu, już widzę małe okienko niestety, tak więc Chocobons Christmas jajko. Only Bio. W ogóle wczoraj otworzyłam kalendarze poza wizją, ale miałam w Only Bio WW w gorzkiej czekoladzie. I nie mogę znaleźć chętnego na nie, bo nikt w moim domu nie lubi gorzkiej czekolady. I ja też nie. Także nie wiem, może Wojtek się skusi. Stary wszystko zje. 14 w Only Bio. Tutaj jakaś buteleczka. Uuu, spora buteleczka. Jest to płyn do kąpieli o zapachu ptasiego mleczka. Bardzo fajnie. Wczoraj też przyszła do mnie Daria i dałam jej otworzyć kalendarz Twinkle Candle, bo tak jak Wam wspominałam, obie jesteśmy zajawionymi widzkami Andziaks, więc jarała się i wylosowała zapach Massimo, no i dałam jej go. Mówię, niech ma. Taki beżowy pierniol. To jest w zapachu. O, on jest ewidentnie jakiś kawowy, ale jak na kawę pachnie bardzo ładnie. Bo ja generalnie nienawidzę kawy i zapachu kawy nawet bardziej niż kawy, więc normalnie by mnie odrzuciło, ale on pachnie tak kawowo-czekoladowo całkiem, więc sprawdzam. Morning Cappuccino. Okej, jest to taka znośna kawa. W ogóle nie jestem pewna, czy wczoraj otworzyłam Nyxa, a z racji, że są nieponumerowane, to nie mogę tego sprawdzić, a nie chce mi się liczyć tego, co mi zostało.
Tu jakiś pusty. Może na dziś coś takiego. Uuu. This is Milky Gloss, ale to fajnie wygląda. Aż żałuję, że nałożyłam już dzisiaj ten NYX Fat Oil, bo bardzo chętnie bym sobie go przetestowała. Aż sprawdzę, jak to wygląda, bo wygląda naprawdę ekstra. Uuu, to jest takie trochę kryjący, ale jednak błyszczyk. Wygląda mega fajnie. Obiecująco. Revolution. Coś leciutkiego. Kredka. Ale jaka? Czy to jest kredka do brwi? Ta. To jest kredka do brwi o kolorze medium brown. Ogólnie ten kolor wygląda mega spoko, w sensie jest taki chłodny i tak dalej. Tylko że problem jest taki, że ja kompletnie nie maluję brwi, w sensie zawsze daję na nie przezroczysty żel, bo ja mam i tak dosyć ciemne brwi i zawsze jak je pomaluję, to mam wrażenie, że wyglądam jak Karyna. Ale robię sobie piegi czasami kredkami do brwi. Nie wiem, jest szansa, że ją komuś oddam. A, Action! Ciach, ciach. Otwieramy je sobie jak zwykle zalotką. 14. Tu, o nie, znowu takie malusie okienko jak przy temperówce. Już się boję, co to będzie. O, nie jest źle. Gąbka do makijażu. Co prawda gąbek nie używam za bardzo, ale może wykorzystam, bo ta ma taki inny kształt niż ta nyksowa. Wygląda całkiem spoko. Spoko, jak na to, że mogła być tu temperówka, to już lepsza gąbka. I dobra, przeliczyłam te okienka w Nyksie i jest ich 11, a powinno być 10. Tak przynajmniej wynika z moich wyliczeń. Także zalosujmy sobie jeszcze jeden. Coś takiego. Teraz challenge otwierania jedną ręką. Jest w tym Butter Gloss kolejny. <laughs> Będę miała najwięcej błyszczyków w swoim życiu, ale one się u mnie naprawdę nie zmarnują. Ja je wykorzystam. Taki kolor nie wygląda zbyt zachęcająco, ale w sumie jako błyszczyk może być fajny. Dotarłam do Poznania. Przed chwilą byłam w Half Price, bo ostatnio bardzo intensywnie poszukuję torebki, bo moja jest ze mną już 5 lat i naprawdę ledwo dyszy, bo intensywnie ją katuję. No ale w Half Price nigdy nic nie mogę znaleźć i tym razem też nic ciekawego nie było. A że w Poznaniu jest dosłownie TK Maxx tuż obok, to skuszę się na TK Maxa, bo tam w sumie kiedyś coś kupiłam, a w Half Price nigdy, więc jest statystycznie większa szansa, że znajdę w TK Maxie. Szukam czegoś podobnego do tej mojej, ale totalnie nie ma nic takiego, no ta się raczej nie sprawdzi. Chciałabym taką prostą, najlepiej czarną, ale w sumie mogłaby być jakaś brązowo-beżowa. Już mówię, o, ta jaka spoko, ale patrzę na tył, a tam takie wielkie logo, no i to jest przesada. Ostatnio zaczęły mnie jarać małe torebki, nigdy się nie ekscytowałam torebkami, zawsze byłam bardziej butowa. A ostatnio mi się serio kompletnie odwróciło i Latam za torebkami, a potem ich nie używam, więc nie mogę ich kupować. No ale taka malutka, słodziutka, mega cute. TK Maxx niestety dzisiaj również mi nie sprzyjał, także idę dalej, bo póki Wojtek nie przyszedł, to mogę sobie pochodzić po sklepach, a potem go to będzie męczyć. Potem będziemy szukać spodni stricte dla niego, więc korzystam z czasu, który mi został. A oprócz torebki to tak intensywniej bym szukała też szarych dresów. Już jedne przymierzałam w Stradivariusie, ale ja nie wiem, szare dresy w sieciówkach mają naprawdę tak okropne kroje ostatnio, że nic nie mogę znaleźć. Ja nie wiem, czy ja nie umiem szukać, czy w Bershce nie ma dosłownie ani jednej pary dresów. Czy to jest w ogóle możliwe? Ostatnio chodzi też ze mną tego typu sweterek, ale przymierzałam taki w H&M i tragicznie leżał, ale ten w sumie wygląda dobrze, może sobie przymierzę. Jestem już w Pull&Bear i matko, jakie to jest słodkie. Jak ktoś nie lubi takich klasycznych świątecznych swetrów, to coś takiego jest mega super. Tak sobie chodzę po tym Pull&Bear i mi się przypomniało, że ja już mierzyłam szare dresy w Pull&Bear w tym roku, ale leżały tak tragicznie, że to się nie dzieje. Ale nie mierzyłam tych, wydaje mi się, że to są jakieś inne, także zaraz sprawdzimy. Ej, te dresy są naprawdę spoko w porównaniu do tych, które mierzyłam wcześniej, ale są dosyć krótkie. Ja mam 1,60 m, a są mi takie na styk, więc jak ktoś jest wyższy, to nie wiem, gdzie ma sobie znaleźć spodnie. Fajnie wyglądają, ale nie jestem przekonana. Dobra, im dłużej mam je na sobie, tym bardziej mi się podobają, ale trochę się boję, że się spiorą i będą jeszcze mniejsze, bo właśnie dlatego kupuję spodnie, bo ostatnie z Pull&Bear mi się tak sprały, że są dosłownie ze dwa rozmiary mniejsze i są mi za krótkie i nie mogę ich nosić. I się boję, że z tymi będzie to samo. No w ogóle ostatnio miałam współpracę z Miss Sporty i polecałam wam ten tusz, ale no patrzcie. To jest autentyczne polecenie. To jest Miss Sporty, a on wygląda tak. Lol. Mega się tym jaram. Przyjechał Wojtek i ogólnie red flag, bo powiedział, że mam nie brać tych dresów, bo słabe, a potem pokazałam mu się w swoich dresach i zapytałam, a jak te? I powiedział, że beznadziejne, a to były moje. Red flag. Wojtek stwierdził, że po studiach jest głodny, więc przyszliśmy na jedzenie. Ja w sumie dopiero co jadłam śniadanie, także wzięłam sobie taki malutki zestaw sushi. A Wojt lubi zamawiać dziwne jedzenie albo jedzenie, którego nie lubi i wziął sobie jakieś azjatyckie. Stoi tam już 2 minuty i wybiera sosy. Wojt, co ty właściwie wziąłeś?
Sos dla ciebie wziąłem.
<gasps> O, wspaniale!
Przede wszystkim. A tak to nie wiem, co wziąłem. Wziąłem w ciemno.
Wygląda good. Ile za taką kupę żarcia?
No, taki... No, 36,50 co prawda.
To i tak Opel. Jest tego dużo. Po 3 albo 4 sklepach wreszcie trafiliśmy w C&A. A mówiłam, widzisz? Mówiłam, że to są dziadowe ciuchy, ale jak się trafi perłę, to jest dobrze.
Mhm.
No więc znaleźliśmy w C&A spodnie, które nam obydwu się podobają. I coś mi się wydaje, że coś jest z nimi nie tak, bo to jest dziwne, że nam się obydwu podobają.
Fajne są.
Obojgu. Jak mi się spodobają jakieś spodnie, to są fajne i wtedy tobie się nie podobają. A jak tobie się podobają, to to jest sus.
Ale bierzemy. I ogólnie wszyscy zhejtowali moje dresy, które kupiłam w tym Pull&Bear w końcu. Wojtek zhejtował, Nastka zhejtowała, a mi się podobają i pewnie mnie odkleiło na chwilę, że mi się podobają, a pojutrze stwierdzę, że jednak brzydkie. A teraz Wojtek się zapisuje do newslettera.
10% zniżki i nie ucieknie mi.
Oh yeah. Przyszliśmy na Pasibusa, bo kocham pasikulki, a Wojtek sobie odpocznie, bo wiadomo, zakupy są męczące. I tutaj akurat mamy widok na takie coś i tam jest napisane Choco Kebab. I Wojt wygooglował, co to jest. Takie coś. Jedliście kiedyś Choco Kebab? Nie wiedziałam, że takie coś istnieje. Nie wierzę w to, ale Wojt znalazł najładniejsze spodnie na świecie. I bierze je. No, powiedzcie. 100 milionów na 10, prawda? Idę szukać na damski, czy nie ma takich dla mnie, bo one są tak ładne, że sama bym sobie wzięła.
Mhm.
Wojt się czuje w nich jak kowboj.
Czuję się jak Arthur Morgan. Pozdrawiam wszystkich fanów Red Dead Redemption 2.
Po słonym płynnie przenieśliśmy się na słodkie. Jesteśmy w słodkich historiach i wzięliśmy sobie tartę biała czekolada i to jest najlepsza tarta, jaką jadłam w życiu. 100 na 10, prawda?
No, zarąbista jest.
Słuchajcie, jest 22:30, a ja już jestem wykąpana i w ogóle gotowa do spania. Tylko że jutro mam kolokwium z technologii informacyjnej, z informatyki po prostu. No i niby no nie umiem, ale tak wiecie, może wyjść dobrze, może wyjść średnio. Także mimo, że jestem już gotowa do spania, a jutro wstaję o 5:30, to idę jeszcze klikać w Wordzie. I trzymajcie za mnie i za korespondencję seryjną kciuki jutro.